Witajcie, moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie. Skontynuujemy, słuchajcie, cykl odcinków typu wszystko, co musisz wiedzieć o, ponieważ to są takie odcinki, w których niekoniecznie rozwiązuję zadania, aczkolwiek się zdarza, natomiast raczej skupiamy się tutaj na teorii, czyli na tym, co musicie wiedzieć o danym temacie, żeby później poradzić sobie z każdym zadaniem, jakie może Wam się przytrafić, jeżeli chodzi o dany dział czy dane zagadnienie. Wszystko, co musisz wiedzieć o czworokątach. Słuchajcie, to jest filmik skierowany do, no przede wszystkim do ósmoklasistów, ale licealiści, którzy mają zaległości ze szkoły podstawowej, to też im się to przyda. Ja wiem, co mówię, bo wielu licealistów znam, którzy mają zaległości, jeżeli chodzi o czworokąty, więc to jest coś, co musicie, słuchajcie, musicie wiedzieć. No więc wszystko, co musisz wiedzieć o czworokątach. Czyli najważniejsza rzecz, to czworokąt składa się z czterech boków i z czterech kątów. No ale żeby nie było, to nie wystarczy do wszystkiego, co musicie wiedzieć. Tu mam, zobaczymy, czy narysuję. Patrzcie. Wygląda jak romb, czy nie?
Tak.
Wygląda, nie? Ta nowa aktualizacja, słuchajcie, GoodNotesa robi mi takie rzeczy. To znaczy, wcześniejsza była taka, że jak ja już przeciągnąłem, to mogłem jeszcze tutaj, że tak powiem, o, manewrować. A jak się połączy, to jedyne, co mogę zrobić, to zmniejszyć i zwiększyć. No jednak te aktualizacje nie zawsze są najlepsze. Bo ja akurat nie chciałem romba na przykład zrobić, no i co? No i ja nie chcę romba, ja nie chcę w ogóle romba, ja chcę po prostu czworokąt, chciałem zupełnie inny czworokąt. Czekajcie, bo ja już wiem, co tu było, bo tu było coś takiego, że ja mogę zrobić coś takiego i teraz mogę to zamknąć. On mi to zamknie? A super w ogóle. No to mi zamknął. Dobra, nieważne, no bo ze strzałką jeszcze, to znaczy ja mogę zmienić pewnie, czy on strzałką kończy. Czekajcie, jeszcze jedna próba, uwaga. Okej, dobra, nie było tematu. Nie było tematu. A kwadrat jak co zrobię? Aha, no po prostu rysuję, tak? Okej, dobra, no to się jeszcze podszkoliłem z figur, słuchajcie. Okej, dobra, wróćmy do normalnego. Robimy po kresce w takim razie. Robię jedną kreskę, później robię drugą kreskę, później robię trzecią kreskę i zrobię sobie czwartą kreskę. I teraz mam nadzieję, że on mi połączy. O, dobra. No mam jakiś taki czworokąt, mam nadzieję, że widać, że to jest czworokąt. Dlaczego? Bo ma cztery kąty. Oznaczamy wierzchołki wielkimi literami, czyli mamy A, B, C oraz D. Natomiast boki oznaczamy małymi literkami, czyli małe A, małe B, małe C i małe D. Tutaj mamy kąty oczywiście, czyli alfa, beta, gamma i d. Nie, sigma, na sigma, sigma. Będzie alfa, beta i sigma, co? No i oczywiście wiemy, że jeżeli chodzi o kąty, to suma wszystkich kątów w naszym czworokącie musi być 360 stopni. No i tyle w temacie. <laughs> Te czworokąty, koniec. Nie, żartowałem. Teraz podzielmy sobie czworokąty, słuchajcie, wyróżnijmy takie czworokąty, takie Takie czworokąty, które znamy. Ja kojarzę pierwszy czworokąt, słuchajcie, który idzie na tapetę, że tak powiem, to będzie trapez. Trapez jest to czworokąt, który ma przynajmniej jedną parę boków równoległych, czyli piszemy przynajmniej najmniej jedna para boków równoległych. Te boki równoległe będą nazywały się podstawami, przynajmniej jedna para boków równoległych. To będą nasze podstawy. Czyli zobaczcie, ciekawy jestem, czy mi się uda teraz to namalować w takim razie taki trapez. No wiedziałem, no i trójkąt zrobił. No i nie podoba mi się ta aktualizacja z figurami. Figury skiepścili totalnie. No inne rzeczy może nie były złe, ale no ja tu nie zrobię romba na przykład. A to? Co on tu robi? Aha, aha, no super po prostu, super. Dobra, będę musiał w takim razie rysować po prostu po części. Utrudnili mi życie, no ale trudno, tak to bywa. Proszę bardzo, to będzie moja górna podstawa. To będzie ramię, trochę go wygniemy i tu będzie dolna podstawa. Czyli zobaczcie, tu mam A, tu mam B, tu mam C i D. C i D to są nasze ramiona. A mogę sobie napisać jest równoległe do B, żebyście wiedzieli. No i teraz co jeszcze mogę powiedzieć o tym trapezie? W trapezie przynajmniej jedna para boków jest równoległa. Tu mogę narysować, zobaczcie sobie wysokość. Co tu się wydarzyło? To jest wysokość. O, i to oznacza H. Jeżeli chodzi o pole, słuchajcie, trapezu, to pole trapezu liczymy jako A plus B, czyli podstawa plus podstawa, razy wysokość podzielić przez 2. To jest wzór na pole trapezu. Jeżeli chodzi o obwód, no to musimy oczywiście dodać do siebie wszystkie boki, czyli A plus B plus C plus D. Co jeszcze, jeżeli chodzi, słuchajcie, o kąty? Zobaczcie, jeżeli tu mam kąt alfa, tu mam kąt beta, to wiem, że kąty przy jednym ramieniu muszą być zawsze równe, suma kątów musi być zawsze równa 180 stopni. Jeżeli tu napiszę, że mam gammę, a tutaj na przykład mam sigma, to muszę gamma plus sigma musi również dać nam 180 stopni. I to jest bardzo ważna rzecz. Jakie mam wyjątkowe trapezy? Wyjątkowy trapez, słuchajcie, to jest trapez, który jest trapezem równoramiennym. Czekajcie, ja to przerzucę może w inne miejsce. O, to jest ważna cecha, jeżeli chodzi o kąty. Mamy trapez równoramienny. Trapez równoramienny to taki trapez, który ma równe ramiona. Zobaczcie. Tutaj były dwie kreseczki, więc tutaj też niech będą dwie kreseczki. Nie, poleciałem na trzy. Dwie kreseczki. I tutaj łączę sobie, zobaczcie, górna podstawa i tu jest dolna podstawa. Czyli tutaj mam C, tu mam C, tu mam A i tu mam B. Co za tym idzie, słuchajcie, kąty przy podstawie na pewno są takie same, czyli tu jest alfa i tu jest alfa, a te u góry są też takie same, to jest beta i beta. No i oczywiście wiemy, że alfa plus beta musi być 180 stopni. Co jeszcze można by było, słuchajcie, zaznaczyć? Jeżeli to jest trapez równoramienny, no to zobaczcie, tu jest wysokość, tu jest wysokość.
Czyli ten kawałek, który bym na przykład tu oznaczył na różowo, ten odcinek, zobaczcie, to jest x, prawda? To jest x. I co ja mogę powiedzieć o tym x-ie? Tu jest po lewej stronie ten x i po prawej stronie jest, słuchajcie, ten x. Więc zobaczcie, jeżeli ja od dolnej podstawy odejmę górną podstawę, czyli jeżeli ja od tego odejmę ten kawałek, prawda, to zobaczcie, zostaną mi 2x. Jeżeli podzielę na 2, to będę miał dokładnie ile wynosi 1x. Czyli mogę napisać, że 1x to jest dolna podstawa minus górna i podzielić przez 2. To może, słuchajcie, się przydać. W trójkącie równoramiennym, co jest jeszcze ważne, przekątne są tej samej długości. Nie przecinają się w połowie, ale są tej samej długości. To był trapez równoramienny. Oprócz trapezu równoramiennego mam jeszcze trapez prostokątny. Trapez prostokątny to będzie taki trapez, w którym mam kąt oczywiście prosty, a drugie ramię, które będzie, słuchajcie, o, tutaj będzie ramię, które jest najdłuższe, to będzie moja wysokość. No i tu mam podstawę A i tu jest podstawa B. To jest trapez prostokątny. Tutaj mam kąt prosty, tu mam kąt prosty, tu mam oczywiście jakiś kąt alfa, no a tam mam kąt beta, no i alfa plus beta oczywiście też musi być 180 stopni. W trapezie prostokątnym, no właściwie nic więcej go tutaj specjalnie ponad inne trapezy nie wyróżnia, poza tym, że mamy ten kąt prosty. Dobrze, to był trapez, czyli trapezy mają przynajmniej jedną parę boków równoległych, przynajmniej jedna para boków równoległych, przynajmniej jedna para równoległych, dopiszmy może, żeby było wiadomo, o co chodzi, boków, no zjadłem chyba słowo boków. To był trapez. Dalej mamy, słuchajcie, równoległobok. Równoległobok, równoległobok. Równoległobok to jest trapez, słuchajcie, który ma dwie pary boków równoległych. Dwie pary boków równoległych. Ja rysuję, słuchajcie, równoległobok w ten sposób, że rysuję sobie jakąś ten bok tutaj taki pochyły, później rysuję sobie taki sam gdzieś dalej, zobaczcie, on przechodzi mi przez trzy kratki tutaj, o, no i łączę sobie górę i łączę sobie, słuchajcie, dół. Troszkę nie domknąłem idealnie, no ale dobra, nieważne. To jest mój równoległobok. Mam A na dole, A u góry i tu mam B i tu mam B, czyli pary boków są tej samej długości i są względem siebie równoległe, czyli górna i te są pochyłe względem siebie są równoległe. Co możemy powiedzieć o kątach? Zobaczcie, tu mam kąt alfa i tu też mam kąt alfa. Z kolei tu u góry mam kąt beta i tu mam kąt beta, czyli przeciwległe kąty są tej samej długości. Mogę napisać tej samej miary, w sumie alfa plus beta to jest oczywiście 180 stopni, tak jak to było w trapezie. Przekątne. Słuchajcie, przekątna równoległoboku, zobaczcie, tu jest jedna, druga przekątna, narysujmy ją na różowo, zobaczcie, to jest ta. One nie są tej samej długości, dlatego specjalnie narysowałem różnymi kolorami, ale są, przecinają się w połowie i to sobie napiszmy, czyli przekątne przecinają się w połowie.
Ok? Dodatkowo wzór, słuchajcie, na pole równoległoboku to jest podstawa razy wysokość, która opada na ten bok. Czyli mogę napisać, że to jest podstawa razy wysokość, czyli A razy H. Oczywiście to jest HA. Pamiętajcie, że mogę też poprowadzić wysokość opadającą na bok B. Zobaczcie tutaj na przykład. To by było moje HB i wtedy bym napisał, że to jest B razy HB. Czyli miałbym bok i wysokość, która opada na ten bok. Jeżeli chodzi o obwód naszego równoległoboku, to jest po prostu 2a dodać 2b, podobnie jak zresztą przy prostokącie. Czy coś musimy wiedzieć o równoległoboku więcej? Wydaje mi się, że nie. Dalej mamy prostokąt. Prostokąt. Prostokąt to równoległobok, równoległobok, którego kąty są równe. Którego kąty są równe. Wszystkie kąty. I teraz zobaczcie, jak ja narysuję taki prostokąt. O, chociaż prostokąt sobie poradził. Tutaj mam A, tu mam A, tu mam oczywiście B i B. Zobaczcie. Czyli kąty, wszystkie kąty są równe, bo wszystkie kąty mają miarę 90 stopni. Przekątne, słuchajcie, w prostokącie, zobaczcie, są tej samej długości, na różowo lecimy, czyli równe przekątne przecinają się w połowie. Czyli możemy napisać, że mamy równe przekątne przecinające się w połowie. Przecinające się w połowie. Ok, jeżeli chodzi o pole naszego prostokąta, to jest A razy B, czyli bok razy bok. Jeżeli chodzi o obwód, podobnie jak w równoległoboku, tak jak powiedzieliśmy sobie, czyli 2a dodać 2b. Czyli w prostokącie, czyli prostokąt jest to równoległobok, którego kąty są równe, wszystkie kąty mają po 90 stopni. Mamy równe przekątne, które przecinają się w połowie. Dalej mamy, słuchajcie, romb, czyli równoległobok, którego boki są równe. Którego boki są równe. Czyli zobaczcie, mógłbym narysować, a to czekajcie, może teraz jak narysuję w ten sposób, to on znowu mi zrobi z tego romba, zrobi mi z tego romba, zrobił mi romb, słuchajcie, piękny romb. I teraz zobaczcie, wszystkie boki są równe, czyli wszędzie mam A, A, A i A.
A oczywiście przeciwległe kąty są takie same, czyli to jest alfa i to jest alfa. Tutaj będzie beta, a tutaj będzie beta. Czyli alfa plus beta oczywiście wiemy, że musi dać nam 180 stopni. Tu się nic nie zmienia. Ale słuchajcie, przekątne, zobaczcie, przekątne nie są tej samej długości, to jest ta dłuższa przekątna. Tutaj narysuję sobie krótszą przekątną. One są, słuchajcie, one nie są tej samej długości, dlatego specjalnie zaznaczyłem różnymi kolorami, ale one są, przecinają się, słuchajcie, w połowie i tutaj uwaga, bardzo ważne, pod kątem prostym. Czyli przekątne przecinają się w połowie, przecinają się w połowie pod kątem prostym. Pod kątem prostym, czyli pod kątem 90 stopni. To jeżeli chodzi o przekątne. No i teraz słuchajcie, jak możemy, skoro się przecinają pod kątem prostym w połowie, więc uwaga, tu bardzo często wykorzystuje się twierdzenie Pitagorasa, bo pół przekątnej, pół przekątnej stworzy nam trójkąt, słuchajcie, prostokątny, gdzie przeciwprostokątną jest bok naszego rombu, czyli co możemy powiedzieć? Pole, pole, pole. Słuchajcie, pole liczymy jako A razy H, czyli tak samo jak w równoległoboku, gdzie oczywiście wysokość opadałaby na przeciwległy, słuchajcie, bok pod kątem, bardzo ważne, prostym oczywiście, to byłaby moja wysokość gdzieś. Ale możemy też policzyć ze wzoru wyjątkowego dla, że tak powiem, równoległoboku, czyli to będzie przekątna razy przekątna podzielić przez 2, gdzie E i F to są nasze przekątne, czyli jedną przekątną, na przykład tą dłuższą to jest nasze E, no i tą krótszą będzie nasze F. Mnożymy je i dzielimy przez 2 i to będzie wzór na pole rombu. Jeżeli chodzi o obwód rombu, no to jest 4 razy A, czyli A plus A plus A i plus A, czyli po prostu 4A. To jest nasz romb. No i słuchajcie, mamy jeszcze na koniec kwadrat. Kwadrat, czyli równoległobok, który ma wszystkie boki i kąty równe, czyli równoległobok, którego wszystkie kąty i boki są równe. Wszystkie kąty i boki są równe. Są równe, ale bazgrole, no ale nieważne. Mamy kwadracik, cyk, o, proszę bardzo. Jeżeli chodzi o kwadrat, on ma przekątne, słuchajcie, tej samej długości. On łączy wszystko, co było wcześniej, czyli zobaczcie, przekątne tej samej długości, przecinają się w połowie i przecinają się pod kątem prostym. Czyli możemy napisać, że równe przekątne przecinające się w połowie pod kątem 90 stopni. Pod kątem 90, jeszcze wcisnę 90 stopni. Wzór na przekątną, od razu Wam powiem, to jest a pierwiastek z 2, to jest stwierdzenie Pitagorasa, o czym już wspominaliśmy a propos trójkątów. Co jeszcze? Wzór na pole kwadratu to jest a razy a, czyli nic innego jak a do kwadratu, ale słuchajcie, możecie równie dobrze policzyć to jako, jakbyście potraktowali to jako romb. Jak romb to byłaby przekątna razy przekątna na 2, ponieważ przekątne są te same, to byłoby po prostu d kwadrat przez 2. Żeby Wam to udowodnić, zobaczcie, gdybym pod d podstawił a pierwiastek z 2, podniósł to do kwadratu i podzielił przez 2, zobaczcie, to więc a do kwadratu to jest a kwadrat, pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2, dwójeczki, zobaczcie, nam się redukują i zostaje mi po prostu nic innego jak a kwadrat, więc udowodniłem, że możecie zastosować również ten wzór. Jeżeli chodzi o obwód, no to jest nic innego jak 4 razy a, no bo mamy wszystkie boki takie same, no i oczywiście wszystkie kąty są równe. A na koniec, słuchajcie, zróbmy sobie krótkie podsumowanko, czyli mamy równoległobok. Równoległobok, słuchaj, wróćcie, co ja znowu mówię? Rysuję co innego i co innego mówię. Otóż to jest oczywiście trapez. Trapez ma przynajmniej jedną parę boków równoległych. Następnie mamy równoległobok. Równoległobok ma dokładnie dwie pary boków równoległych, więc oczywiście równoległobok jest trapezem, który ma dwie pary boków równoległych. Wśród równoległoboków rozróżniamy sobie, tak jak mówiliśmy sobie, prostokąt, który jest równoległobokiem o wszystkich kątach równych. Rozróżniamy sobie, słuchajcie, równoległobok, którego wszystkie boki są równe i to jest oczywiście nasz romb. No i oczywiście mamy, słuchajcie, równoległobok, który ma wszystkie kąty i boki równe, czyli jest on jednocześnie i prostokątem w sumie i rombem i to jest nic innego jak oczywiście nasz kwadrat. Ale wszystkie te, słuchajcie, figury są trapezami i to jest bardzo ważna rzecz, o której chciałem na końcu Wam powiedzieć, żebyśmy sobie mieli jasność i żebyśmy sobie to ułożyli i podsumowali ten podział naszych czworokątów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o czworokąty, to wydaje mi się, że powiedziałem Wam wszystko. Jeżeli coś pominąłem na tym etapie, słuchajcie, to napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy coś mi nie umknęło. Wydaje mi się, że nie, ale jeżeli, to piszcie z chęcią, coś mogę jeszcze, że tak powiem, dodać. No i cóż mogę powiedzieć? Jeżeli będziecie wiedzieć to, co sobie omówiliśmy w tym filmiku, to żadne zadanie dotyczące czworokątów nie powinno sprawić Wam żadnego problemu. Szczerze mówiąc, na poziomie szkoły podstawowej i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o liceum, to podobnie.